Zależy nam, żeby szkoła była autonomiczna, żeby była niezależna, żeby nauczyciele nie byli ślepymi wykonawcami poleceń Ministerstwa Edukacji Narodowej, mówił Sławomir Broniarz, prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego. Tysiące warszawiaków manifestowało poparcie dla strajku nauczycieli na warszawskim Placu Zamkowym. Uruchomiono też zbiórkę pieniędzy dla najbardziej potrzebujących pedagogów, którzy podczas strajku nie dostają wynagrodzenia. W światełku dla nauczycieli wzięło udział kilka tysięcy osób. Wśród nich znaleźli się też rodzice i uczniowie. Przynieśli transparenty z hasłami, na przykład strajkuję więc myślę, prestiż, szacunek, edukacja, nasza klasa wie, gdzie jest wasza kasa. Warszawa jest ze swoimi nauczycielkami i nauczycielami. Tak było i tak będzie zawsze. Mówię to jako prezydent miasta, rodzic i nauczyciel akademicki. Jesteśmy z wami, powiedział Rafał Trzaskowski do zgromadzonych. Trzaskowski podkreślił jednocześnie, że chociaż edukacja i organizacja egzaminów to odpowiedzialność rządu, to władze stolicy stają na głowie, żeby tam, gdzie rząd jest niewydolny, część odpowiedzialności przejąć na siebie. Dzisiaj kierownictwo związku podjęło decyzję, że nie wygaszamy i nie kończymy strajku, powiedział szef ZNP Sławomir Broniarz. Jak mówili strajkujący nauczycieli, demonstracja poparcia jest dla nich niezwykle ważna. Niemniej wielu z nich potrzebuje również pomocy materialnej, by móc kontynuować protest. Każdy dzień strajku oznacza zmniejszenie wypłaty nawet o kilkaset złotych. Liczy się dla nich każdy grosz, w wielu przypadkach odjęcie nawet nieznacznej kwoty od pensji wiąże się z poważnym kryzysem finansowym. W tym celu ZNP uruchomiło specjalne konto, na którym zebrano już ponad 2 miliony złotych, 13 245 934 111 001 08 966 877.
Inicjatywę koordynuje Społeczny Komitet Wspieram Nauczycieli. Ma czuwać nad tym, by przekazane pieniądze trafiły do nauczycieli, którzy z powodów finansowych stanęli pod ścianą. W komitecie znaleźli się ludzie kultury i nauki, którzy wspierają strajk, m.in. pierwszy prezes SN prof. Adam Strzembosz oraz pisarka Olga Tokarczuk. Fundusz wesprze nie tylko pedagogów. To jest ogromne wyrzeczenie ze strony nauczycieli, administracji, obsługi szkolnej. Bo my wiemy, ile nauczyciele, ile ta woźna, sprzątaczka, kucharka straci w wyniku tego strajku. Zrobimy wszystko, żeby przynajmniej w części im to zrekompensować, powiedział szef ZNP Sławomir Broniarz w trakcie manifestacji poparcia dla strajku nauczycieli na warszawskim Placu Zamkowym. Z funduszu będą mogli korzystać ci, którzy nie są zrzeszeni w związku zawodowym, Związku Nauczycielstwa Polskiego lub Forum Związków Zawodowych. To 400 tysięcy ludzi, którzy nam zaufali, którzy strajkują i także potrzebują wsparcia. Związki będą musiały sobie poradzić w oparciu o własne fundusze, zaznaczył. Prezydent Warszawy jednak pociesza, zrobimy absolutnie wszystko, żeby te pieniądze, które nie zostały wam wypłacone w pensjach, wróciły do szkół i zostały wam wypłacone w postaci dodatków, powiedział Rafał Trzaskowski w trakcie manifestacji. Fundusz idzie na rekord. W piątek do godziny 19 na konto funduszu trafiło już ponad 2,3 miliona złotych. Rzeczniczka ZNP Magdalena Kaszulanis potwierdziła w rozmowie z Money.pl, że są to głównie indywidualne wpłaty. Najbardziej imponująca pomoc popłynęła od małżeństwa Bruszewskich, którzy na potrzeby nauczycieli oddali aż 108 tysięcy złotych. Kwota nie jest jednak przypadkowa, wynika ze skrupulatnych wyliczeń. Na profilu Facebooka Pauli Bruszewskiej czytamy 108000 ZEU. Tyle dzisiaj, razem z Marcin Bruszewski, wpłaciliśmy na fundusz strajkowy nauczycieli. Dokładnie tyle w sumie w ciągu 18 lat dostaniemy od rządu w ramach 500+ na wsparcie rozwoju naszej drugiej córki.
Zdecydowaliśmy się przeznaczyć te 108 tysięcy złotych na fundusz, ponieważ nie wyobrażamy sobie lepszej inwestycji w przyszłość naszych córek, niż wsparcie nauczycieli, od których zależy edukacja na miarę potrzeb XXI wieku. Drodzy nauczyciele, nie poddawajcie się, jesteśmy z wami. Hasz strajk nauczycieli, hasz wspieram nauczycieli.